Wierzę. Dobra, muszę go ochronić. Bo on jest za słaby, żeby ich zabić. Zobacz, co tu potrafi zawodowy asasyn. Pokonaj kapitana straży i jego porucznika. Co to jest kapitan straży? Wcale nie wygląda tak na jakieś, że stanowi poważne zagrożenie. O, kapitana pokonałem chyba już.
Me.
No i to będzie kwatera główna tego biedaka.
What a mess they've made. Bianca. I hope she is unharmed.
O, twoja panienka została zaatakowana? Nie, niedobrze. Każda zabita para cycków jest przeze mnie strasznie opłakiwana. I co jest z swoją Bianką? Co się stało z swoją Bianką?
Is everything all right?
What do you think? Look at this place. And poor Bianca.
Nie widzę nigdzie trupa.
If something's happened to her.
Widocznie może żyje. O, leży pod stołem.
Aha!
Aż tak się schlała? Co?
Oh, my darling.
O, ładna Bianka.
Thank God you're all right. Ezio, meet Bianca. Bianca, Ezio.
Dasz mi ją pocałować?
Charmed.
Mogę ją pomacać chociaż?
So, I know your name, but not why you're here.
I have business with Silvio Malvagio.
Pewno seks z nią też uprawiasz, nie? Miło jest.
I was told you could help.
Ah, it would be my honor.
Swoim kochaną Bianką?
But it's going to require more than just the two, three of us to weaken his forces. How do you suggest we proceed?
I'll go and ready my men for battle.
O kurde, znowu będę musiał...
While I do this, I'd like you to rescue those who were captured during Silvio's assault.
Dobra.
I cannot, in good conscience, leave them behind.
Co tam za zadanie mi dasz?
Intesi. I will attend to it at once.
Good luck out there, Ezio.
A zobaczymy. Nie zostawię nikogo. Uwolnij najemników. Właśnie. Nie lubię takich zadań. Będę musiał trochę pobiegać. O, to jest strasznie głupie. Zadanie mniej więcej wygląda tak, wyjaśnię zaraz. Czy tak. Pobiec tu, wrócić tu. Pobiec zaraz gdzieś tu, wrócić tu. Jezu, nie lubię tego. W każdym miejscu uwalnia się jedną grupę najemników i trzeba później wrócić chyba do tej domu tego Bartolomeo. To jest dom, ukośnik kwatera. Podczas każdego takiego wypadu... A miałem rzucić mu pieniążki. Gdzie są? Masz! Masz! Łap! Aż lutnię zostawił, tak się ucieszył. Teraz strzeżony. Gdzie są ci strażnicy?
Gdzieś oni muszą tego strzec. Są tutaj.
What to do with this lot? Flood the cage, I say. Drown them all and be done with it.
O, nie pozwolę wam, nie pozwolę.
Silvio wants them alive.
Rzucę sobie bombę dymną i was zaskoczę.
Thinks he can turn them.
Niespodzianka! Teraz. Ostrze. O, pięknie, pięknie, pięknie. Jest. Trzech naraz. Dobre to było. A miałem fajny plan.
Many thanks for the aid, friend. We'd like to fight with you, if you'll have us. Let's go.
Teraz muszę ich odprowadzić, czy iść z nimi do kolejnego punktu? Nie, myślałem, że muszę wracać. Więc przepraszam, trochę się pomyliłem.
Hey.
Naprawdę sporo z tej gry zapomniałem. I gram jak totalny frajer, no trudno. Oni będą mi pomagali przy przechwyceniu kolejnej grupki. Dobra, jestem na miejscu prawie, ale tamci chyba są po drugiej stronie. O, są tu! Pomóżcie mi. Koledzy. Atakować.
Wait.
Nie, nie, wait, tylko za mną. Mamy tu do załatwienia paru. Gdzie mnie pierwsi atakujecie? Tak bez ostrzeżenia? Nie, mojego strażnika. Wszyscy nas mnie. Ej, ej. Koledzy, lejcie się lepiej. Tu walczymy o nasze życie. To nie jest jakaś walka o honor, że możemy się wycofać. Mi się nam nie podoba. Teraz tu zakradnę sobie do ciebie, tak. Jeszcze jeden został. Odwróć uwagę. Tak, dobrze, dobrze. Jeszcze jeden. I w plecki. O, lubię was, najemnicy.
Andiamo.
Uwalniamy tutaj kolejną grupkę.
We are with you, friend. Only lead the way. Qui, let's do it.
No, jak daleko. Jak tylko skończę to zadanie, będę musiał pospinać się na punkty wysokościowe. Może jakaś tu strona kodeksu jest ukryta. Niewiele już mi ich zostało, bo teraz mam w swoim inwentarzu 3 strony. A większość już zdobyłem. Ech, nie. Może je sobie daruję. To sam sobie poradzę chyba. Mam nadzieję, że strażników nie będzie jakaś zdumiewająca ilość. 3? Plus dam 2. A ja sobie, co ja sobie zrobię? Co ja sobie zrobię? Ja sobie rzucę nożem w jednego. Trzymaj! O, nie zginął. Trudno. Cząstki.
Nie. Teraz atakuj mnie.
And now he's the pest to Silvio, like a dog.
Panowie z dzidami przyszli. Myślą, że jak mają długie, to coś im to da. Oj, przykro mi, długiego to ja tutaj tylko mam. A proszę, pod paszkę i z tyłu w plecki. Nie, ci z dzidami to bardziej na piąstki są podatni. No, widziałeś? Chciałeś mnie zaatakować. A teraz ja ciebie powalę. Łucznik jeszcze jest chyba nawet. To był jakiś bug, czy co to było? Przestań mnie nawalać. Schuj i walcz jak facet. O, i znowu. No dobra, ważne, że zginął. Teraz ten. Trzymaj, nażryj się dzidą. Kurde. Facet. Dobra, uwolnię tych. Inkognito muszę być fajnie. Jak się do siebie dostać? Tu chyba. O, spadł. Kurde, facet, mogłeś już zejść. Trzymaj, cholera, nażryj się. Ukrytego ostrza. O, przyszli moi tego.
Let us join you.
Ludzie.
Together we will crush the Barbarigo.
Już wszyscy? O, fajnie. Teraz punkt wysokościowy. Byle jaki. Tak jak mówiłem, muszę tu trochę tej dzielnicy podkrywać. Żebym jakiejś strony kodeksu nie ominął. Ale to i tak, i tak musiałbym ze strony kodeksu zebrać, bo mówiłem już to, ale one są koniecznie potrzebne. O, skrzynia się zapełni. Koniecznie są potrzebne do przejścia całej gry. Bez stron kodeksu nie odblokujemy ostatniego wspomnienia. Trzeba będzie zabić jednego z grubasów. Dużo ich jest, więc ci, którzy nie grali w grę, mogą nie wiedzieć, którego. Punkt wysokościowy jest tutaj. Teraz wchodzę tu po oknie. I zaraz będę na miejscu. O, jest tam, gdzie orzełek sobie lata. Tutaj na to rusztowanko i rozglądamy się. Kurczę, coraz gorzej z moim gardłem jest. Widzicie, jak się poświęcam dla was? Żebyście mieli zawsze świeżą porcję odcinków. Następny jest tutaj, więc idziemy.
Takie mam poświęcenie. O, tu jest skok. Mhm. No i tak, to co teraz nagrywam, to obejrzyjcie pewno za jakieś 2-3 tygodnie, bo przy moim wrzucaniu odcinków na przemian Bioshocka i Asasyna tak wychodzi, że te które oglądacie aktualnie, bo dzisiaj jest 21, tak, 21 dzisiaj jest grudnia. No, dzisiaj akurat oglądacie odcinki z 7 chyba grudnia, więc no to 2 tygodnie minęły, nawet lepiej trochę chyba. Więc to, co teraz sobie tutaj oglądacie, ten odcinek, oto ja go nagrałem już pewno 2-3 tygodnie wcześniej. Niestety. Nie mam takiej oszałamiającej prędkości łącza, żeby... No co jest? Dlaczego nie mogę wyżej wejść? A, muszę chyba ten skok wykorzystać, tak. Się zastanawiałem. Nie mam takiej oszałamiającej prędkości internetu, żeby przesyłać więcej niż jakieś 3 odcinki na dzień, no. Nic na to nie poradzę, że u mnie tylko mogę sobie założyć tepce. Ale telekomunikacja polska się pałkę nieźle, bo chyba na live streamie to tłumaczyłem moim widzom, a ci, którzy nie wiedzą, jest tak sytuacja wygląda. Ja teoretycznie powinienem móc założyć sobie internet o prędkości 20 megabitów, czyli maksymalną prędkość, jaką może teraz oferować Neostrada. No chyba nie zmienili z oferty. Tylko że... Dobrze. Tylko że mogę sobie to założyć, ale nie będzie to działało. Bo u mnie w okolicy jest jakaś... problemy są. Nie wiem, z łączem, z kablami, jakoś z przesyłaniem danych. I mogę tylko mieć maksymalnie 6. No to nie jest mało, ale jeśli chce się tak wysyłać w HD-ku odcinki, to niestety to jest takie upload na poziomie 1 megabita, to jest obowiązek. W tej chwili mam 640, no fajnie było, jakby miał ten jeden, bo wychodziłoby na to, że odcinki przesyłałbym zamiast półtorej godziny, półtorej, dwóch, zależnie od rozmiaru, przesyłałbym w 60 minut jakieś, no coś takiego. 60-70 minut, no godzina wysyłania to jest no całkiem nieźle. Czyli mógłbym zamiast 3 przesyłać 4 odcinki, no.
Zawsze, zawsze coś. Nic nie poradzę jak na razie na ten internet, bo mam do wyboru tylko Netię albo Neo. No i niestety Neti trochę za bardzo nie ufam, bo Netia może dobrze chodzić, ale tylko na swoich własnych łączach, jeśli kable były kładzione Neti. A jak się ma Neostradę, to nigdy nic nie wiadomo z tym. Dobra, widzę punkt wysokościowy. Tylko jak tam wyjść? Prawda tu gdzieś jest. Tam widzę ją. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt trudna. Więc zostanę jak na razie przy Neostradzie. Umowę mam podpisaną na rok. Zobaczymy, może cena zmaleje. Albo polepszą ten transfer, żeby będę mógł sobie zwiększyć na ten, żeby miał 1 megabita po uploadu. Dobra, to ja sobie tutaj pobiadoliłem, jak ja to mam nędznie. Wiem, że niektórzy może mają wolniej, ale jeśli się przesyła w HD, no to trzeba niestety... O, brak dostępu. Trzeba mieć niestety trochę szybsze łącze. O, gdzie to jest podpowiedź? Jakieś cyferki, cyferki. 4 jest 1, dobra, już widzę. Nie, to cholerstwo. Gdzie? Jak to? Jak to przestawić? A, tutaj. 4 jest równy 1. Więc tak, 9 to będzie... 6? Nie, 2.